Cześć, z tej strony Hubert. Pomysł na ten materiał narodził się jakiś prawie rok temu przy zakupie kosy FS 560. Chciałem właśnie porównać ówcześnie najmocniejszy model kosy Stihla z kosą budżetową dostępną na znanych portalach aukcyjnych. No to jedziemy z tym porównaniem. Na pierwszy ogień rusza kosa chińska bliżej nieokreślonej marki, której nie chcę podawać ze względów wiadomych. Jak widać, kosa, jak na produkt nawet ówcześnie wtedy kupiony za 300 zł, naprawdę z małą trawką, naprawdę daje radę, więc jeśli ktoś ma naprawdę nieduży ogródek do koszenia, nie ma tego koszenia naprawdę dużo, no to jak widać taki sprzęt z trawą o wielkości mniej więcej 20 cm radzi sobie bezproblemowo. Trawa miała mniej więcej 15-20 cm. No jak widać idzie, jakoś idzie, nie? Ale producent, tfu, importer twierdzi nam, że ta kosa ma magiczne 3,8 konia. No to więc tak zrodził się pomysł na to porównanie. Tak więc porównamy to z kosą, która faktycznie ma 3,8 konia i jak faktycznie ta moc jest odzwierciedlana w wykonywanej pracy. Jak widać, jest tu dość fajne ujęcie, z góry wszystko widać. Można sobie policzyć ilość sekund, co zrobię w postprodukcji. I jak widać, no, w pewnym momencie kosa mi stanie, ponieważ skończy się żyłka. No to teraz w szranki staje zawodnik, przynajmniej wśród kos wagi ciężkiej. Stihl FS 560 CM o mocy 3,8 konia mechanicznego. Jak będzie widać w przypadku tej kosy, odrzut trawy na bok będzie znacznie większy. Wynika to po prostu z większej mocy. Bo jak przeglądałem sobie oferty sprzedaży tych chińskich narzędzi, które obudowę mają praktycznie tą samą, to taka chińska kosa w holenderskich marketach generuje moc o dziwo 1,25, 1,45 konia mechanicznego. O dziwo na naszym znanym portalu aukcyjnym te kosy generują moc nawet 6-7 koni, a Stihl nawet w swoim portfolio nie ma kosy mocniejszej jak 3,8. Więc no, jesteśmy strasznie okłamywani po prostu, a nie jeden chciałby pewnie znać prawdziwą moc swojego narzędzia. No ale kurczę, no nawet ta najtańsza kosa też sobie o dziwo z taką małą trawką daje radę. Zaraz przejdziemy do trawy większej i zobaczymy, jak sprawy będą się miały.
Z góry przepraszam Was za coraz bardziej ściemniający się ekran, ale po prostu problem był tego typu, że po prostu kończył mi się zwyczajnie dzień. Jak widać, tutaj są trawy typu pokrzywy. Dla chińskiej kosy wybrałem troszeczkę łatwiejszą trawę, bo tam, gdzie będzie obok kosić kosa Stihla, tam będą jeszcze jakieś dzikie maliny, więc tutaj akurat troszeczkę łatwiejszą trawę ma chińska kosa. Wiadomo, żyłka się topi, jest to już, bardzo szybko się ściera, jest to już raczej trawa przeznaczona na tarczę. Ale tutaj jest właśnie mała przewaga Chińczyka względem tej generacji kosy, Stihla, którą mam. Ponieważ Stihl ma tarczę 225, a chińska kosa ma 255. Co za tym idzie, no chińska kosa, bo wiadomo, przy tarczy jest o wiele mniejszy opór. Nie wiem, czy czasem w trawie nie będzie iść szybciej. No, nowa generacja Stihla, ta już najnowsza, 561, ma już tarczę 255, tak samo jak w przypadku chińskiej kosy. No ale, kurczę, nawet w takiej trawie, jest to trawa, kurczę, po klatkę piersiową, pokrzywy, działka bardzo zaniedbana, praktycznie nigdy nie koszona. Kosa chińska też daje radę. Wiadomo, tutaj zaraz tradycyjnie skończy się żyłka, no ale dobra. Niestety żyłka bardzo schodzi. A nie chciałem też pakować żyłki dużo do głowicy, żeby się nie zaczęła topić. Mam takie przykre doświadczenia ze Stihla. No to teraz w szranki staje duży Stihl, największy jaki jest. No jak widać, tutaj już trawa idzie bardziej wesoło, nie? Ale nie oszukujmy się. Kosa Stihla też od Chińczyka jest o wiele cięższa. No ale tutaj wiadomo, no co ma nie iść. W przypadku kosy chińskiej zastosowana została żyłka Stihla 2,4 mm, a w przypadku Stihla 560 zastosowałem żyłkę Celfasta o średnicy 3 mm. Też kwadratową. Jedna jest kwadratowa, druga jest kwadratowa. Wiadomo, przekrój dostosowany był do mocy danego narzędzia. No, jak widać, to samo jesteśmy w stanie zrobić chińską kosą za 300 zł i to samo jesteśmy w stanie zrobić kosą za 5000 zł. Różnica jest taka, kiedy musimy już przejść na tarczę. A wiadomo, eksploatacja takiej 560 no niestety jest dużo droższa, no bo akcesoria, żyłki i tak dalej, głowice są dużo droższe. No bo najtańsza żyłka niestety nie poradzi sobie. W przypadku kosy FS 560. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że to dość kuriozalne porównanie się Wam spodobało.